Na świecie mamy wiele gatunków roślin. Dzisiaj zajmiemy się mimozą. Czym jest? O tym dowiedzą się Państwo w dzisiejszym materiale. Zapraszam do oglądania. Mimoza, inaczej minosa lub czułek, to rodzaj rośliny z rodziny mimozowatych, Mimosaceae. Obejmuje on około sześćset różnych gatunków roślin zielonych, krzewinek, rzadziej zdrewniałych pnączy i drzew. Mimoza, znana również jako roślina wrażliwa, touch me not, to fascynująca roślina. Jej naukowa nazwa to Mimosaceae pudica. Jest dobrze znana ze swojej wyjątkowej zdolności do składania liści do wewnątrz po dotknięciu lub potrząśnięciu, co jest mechanizmem obronnym przed drapieżnikami. Rośliny mimozowate występują w strefach tropikalnych i subtropikalnych, na obu półkulach ziemskich, ale najczęściej występują w rejonach Ameryki Południowej, Centralnej oraz na Karaibach. Mimozy kwitną zazwyczaj w okresie od maja do września. Preferują one miejsca dobrze nasłonecznione i ciepłe. W polskich warunkach klimatycznych najlepiej uprawiać je jako rośliny doniczkowe, ponieważ nie są mrozoodporne. Rośliny te można rozmnażać z nasion lub sadzonek. Nasiona najlepiej wysiewać wczesną wiosną, a sadzonki pobierać w okresie wiosennym. Rośliny te osiągają wysokość do pięćdziesięciu centymetrów oraz mają podwójnie pierzaste liście. Dzięki swojej złożonej budowie liście mają większą powierzchnię, co pozwala na efektywniejsze przeprowadzanie fotosyntezy. Większa powierzchnia liści umożliwia również lepszą wymianę gazową. Jest to kluczowe dla procesów metabolicznych rośliny. Kwiaty są różowo-fioletowe z długimi pręcikami, które wystają z korony i są zebrane w małe główki. Ich pędy są natomiast opatrzone cierniami. U większości roślin tego gatunku pędy są trujące albo zawierają substancje podrażniające skórę, co jest skuteczną bronią przeciw zwierzętom. Znaczna większość tych roślin charakteryzuje się bardzo wrażliwymi liśćmi, które poprzez dotyk lub podrażnienia składają się w pół i zwieszają. Jest to spowodowane regulacją wody w komórkach tej rośliny. W sytuacji, gdy wody jest dużo, roślina może być sztywna, jednak kiedy wody jest za mało, roślina się kurczy w celu zmniejszenia swojej objętości. Roślina robi to z powodu zmiany turgorów komórek. Turgor to ciśnienie wewnątrz komórek roślinnych, które utrzymuje je sztywne. Gdy roślina ma wystarczającą ilość wody, komórki są napięte i liście są rozłożone. Kiedy wody brakuje, ciśnienie w komórkach spada, co powoduje, że liście się kurczą. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału do samego końca. Wszystkich nowych widzów zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, by nie przegapić następnych materiałów. Zachęcam również do zaobserwowania strony kanału na portalu X. A teraz już nie przedłużając, dziękuję za obejrzenie mojego materiału do samego końca i do usłyszenia w następnych materiałach.